Program zawodów przewiduje, że pierw kończymy konkurs skoków na skoczni małej, a następnie rozpoczniemy konkurs skoków na skoczni dużej. I już, proszę Państwa, skocznia przez służby techniczne została przygotowana i za chwilę rozpoczniemy konkurs skoków kategorii rocznika 99 i młodsi. I pierwszym zawodnikiem, który w dniu dzisiejszym wystartuje, jest z numerem 71 Kacper Konior, LKS Klimczok Bystra. A ja do Państwa apeluję o brawa dla zawodników. Są to młodzi chłopcy, są to dzieci, które dopiero rozpoczynają karierę sportową w takiej konkurencji jak skoki narciarskie. I odległość, jaką uzyskał Kacper, to 8,5 metra. Z numerem 72 wystartuje Dawid Jarząbek, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. I odległość to 13 metrów. I z numerem 73 Dominik Katana, Ludowy Klub Sportowy Sokół Szczyrk. I odległość to 9,5 metra.
Z numerem 74 wystartuje Bartłomiej Magdziak, Ludowy Klub Sportowy Biali Biały Dunajec. I odległość, jaką uzyskał, to 10,5 metra. Z numerem 75 na starcie Bartosz Maślak, Zagórskie Towarzystwo Sportowe Zakucie. I odległość Bartosza to 13 metrów. Z numerem 76 Michał Ziobro, Uczniowski Klub Sportowy Regle Kościelisko. I odległość Michała to 12 metrów. Z numerem 78 Jonatan Chrynko, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. I odległość, jaką uzyskał, to 10,5 metra. Z numerem 79 Mateusz Marusarz, Ludowy Klub Sportowy Poroniec Poronin. I odległość Mateusza to 12 metrów. Z numerem 81 wystartuje Bartosz Czyż, Klub Sportowy Wisła Ustronianka.
I odległość to 14 metrów. Z numerem 82 Paweł Wąsek, Ludowy Klub Sportowy Olimpia Goleszów. I odległość, jaką uzyskał, to 13 metrów. Z numerem 84 Dawid Czernecki, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. I odległość to 11,5 metra. Z numerem 85 Łukasz Stawowy, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice.
Piąty raz, no właśnie. Wczoraj dopiero. Pierwszy raz.
I odległość, jaką uzyskał, to 9 metrów.
Chodź, Łukasz! Chodź! Chodź, Łukasz, weź łapkę tutaj. Przesuń się.
Z numerem 71 wystartuje Kacper Konior, Ludowy Klub Sportowy Klimczok Bystra. I odległość, jaką uzyskał, to 8,5 metra. 72 numerem wystartuje Dawid Jarząbek, Towarzystwo Sportowe Wisła Zakopane. A ja apeluję do Państwa o nagradzanie zawodników wielkimi, wielkimi brawami. I odległość to 12,5 metra. Z numerem 73 Dominik Katana, Ludowy Klub Sportowy Sokół Szczyrk. Przypominam zawodnikom, żeby oddawali numery startowe i odbierali przysługujące im za to paczki przygotowane przez organizatorów i sponsorów dzisiejszych zawodów. I odległość, jaką uzyskał, to 10 metrów. Z numerem 74 Bartłomiej Magdziak, Ludowy Klub Sportowy Biali Biały Dunajec. I odległość Bartłomieja to 11,5 metra. Z numerem 75 na starcie Bartosz Maślak, Zagórskie Towarzystwo Sportowe Zakucie, Zagórz. Proszę Państwa, są to zawodnicy, którzy przyjechali z rejonu Sanoka, z Bieszczad na dzisiejsze zawody.
Ja jak wylądował?
I odległość, jaką uzyskał, to 12,5 metra. Z numerem 76 wystartuje Michał Ziobro, Uczniowski Klub Sportowy Regle Kościelisko. I odległość, jaką uzyskał, to 10,5 metra. Z numerem 78 wystartuje Jonatan Chrynko, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. I odległość, jaką uzyskał, to 10 metrów. Z numerem 79 Mateusz Marusarz, Ludowy Klub Sportowy Poroniec Poronin. I odległość, jaką uzyskał, to 12 metrów. Z numerem 81 Bartosz Czyż, Klub Sportowy Wisła Ustronianka.
No super, super.
I odległość, jaką uzyskał, to 14,5 metra. Z numerem 82 na starcie Paweł Wąsek, Ludowy Klub Sportowy Olimpia Goleszów.
Już koniec.
I odległość, jaką uzyskał, to 13 metrów. Z numerem 84 na starcie Dawid Czernecki, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. Przypominam zawodnikom, którzy już ukończyli konkurs skoków, o oddawanie numerów startowych.
I odległość Dawida to 11,5 metra. Z numerem 85 wystartuje Łukasz Stawowy, Parafialny Klub Sportowy Olimpijczyk Gilowice. I odległość Łukasza to 9,5 metra.
Łukasz, przejdź tutaj.